Radek Typa, powiedziałeś na konferencji prasowej, że spełniłeś marzenie twojej mamy, żebyś zawsze jechał z Bogiem.
Tak, rzeczywiście. Mama, odkąd zacząłem się ścigać, a było to kilka lat temu, mówiła: jedź synu z Bogiem. I, i rzeczywiście to marzenie w tak przyjemnej osobie spełniłem. Dostarczyliśmy sobie nawzajem dużo frajdy, chociaż może nie do końca byłem usatysfakcjonowany z samochodu. Jest to nowy, nowy samochód, który był przednio-napędowy i cały czas Boga, Boga prosiłem o to, żeby na Karową dołączył nas, nam napęd z tyłu. No i wyprosiłem. Okazuje się, że, że pojedziemy Karową tylno, czteronapędowym e, samochodem. Również w, w specyfikacji Proto będzie to Peugeot.
E, co będzie?
Peugeot, którego widzimy tutaj z boku.
Peugeot?
Bliźniaczy, bliźniaczy samochód.
No proszę. No właśnie chciałem się zapytać, skąd się wzięło to Polo Proto od, od Dytki?
No tak naprawdę to szukaliśmy alternatywy, żeby wyróżniać się wśród wszystkich załóg. Rozpatrywałem różny samochód, Mitsubishi Lancer, gdzie ich jest bardzo dużo. Chciałem pojechać też autem przednio-napędowym, bo, bo tymi samochodami się ścigam. No i tak wspólnie doszliśmy w zespole do porozumienia, że, że pojedziemy nową konstrukcją, będziemy wyróżniali się zupełnie od wszystkich, a na samą Karową przygotujemy niespodziankę po to, żeby było to efektowne, żeby, żeby moja jazda była efektywna i efektowna, a sznur, który mamy przygotowany, będzie wił się pewnie między drzwiami.
No właśnie, czas najwyższy, żeby teraz porozmawiać o tym sznurze, bo pokazałeś wczoraj na konferencji prasowej węzełki na sznurze, że to jest właśnie ten zapis itinerera. Tylko czy to jest wzorowany na piśmie K I P u, czy innym?
To jest, to jest na, na nasz język komunikacyjny. Mam powiązanych tam węzełki, żeby każdy węzełek oznacza jakiś tam zakręt, jakiejś tam specyfikacji. Nie będę tego zdradzał, ale podejrzewam, że ta, taki sznur jako interkom w przyszłym roku wejdzie na stałe tutaj do rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski i wszyscy będą z tego korzystać. Opatentujemy też strój spryskany płynem nitro. Także ja tu przyjechałem też pokazać coś nowego wszystkim rajdowcom. Oni już się wszyscy bardzo dobrze znają, a ja przyjechałem się tutaj z nimi dobrze bawić i też traktuję tak samo ten rajd. Wydaje mi się, że, że tak jak my mamy festiwale kabaretowe, gdzie to jest święto kabaretu, tak tutaj wydaje mi się, że ten rajd akurat specyficzny jest właśnie świętem kabaretu i dobrze się na nim bawię i po raz pierwszy jestem, ale mam nadzieję, że nie ostatni.
Nie wiem, czy wiesz, że jak powiedziałeś o tym, że ten strój to ma być nitro nasączony, to chyba powiedziecie drifting, a nie rajdy.
No tak, chcieliśmy palić gumę, żeby, żeby się, żeby, <laughs> żeby się, żeby się nie zajęło.
Nie, nie, to Radek powiedz, o co chodzi z tym driftingiem i nitro.
No tak, tutaj samochody turbo doładowane, jak mają nitro, jest to dodatkowa moc. Rzeczywiście ta moc nam się przyda.
ale wszystko w rękach Boga.
No właśnie, Boguuu, czy ty mógłbyś zaprezentować, bo nie wiem, czy będą onboardy w internecie, ale czy ty mógłbyś zaprezentować na przykład kawałeczek dyktowania? Jak dyktowałeś Radkowi na przykład?
Momencik, no ja mogę przynieść, mogę przynieść?
No oczywiście, że możesz przynieść.
No bo na pamięć oczywiście nie znam. Ale...
Ja chcę powiedzieć tylko, że ojejku, jejku, to był lewy dwa, trzy razy, trzy razy jejku to było w prawo zakręt, a temat hamowania no nie mogę zdradzać, bo jest to mało cenzurowalne. A tak na poważnie to podpieraliśmy się opisem, który, który sporządziliśmy rano. Nie było to, który sporządziliśmy wczoraj, nie było to jakby proste, ale myślę, że z dwadzieścia procent trasy Radek dzielny mi dyktował.
No to Radek, zaprezentuj.
Zaraz, no, do ciekawości tylko powiem, że, że parę razy Radkowi wystawiłem L cztery.
Pokaż do kamery.
E, tak wyglądał odcinek Rajd Barbórki O S B M owo.
No i teraz przeczytaj.
E, trzydzieści lewy dwa do prawy trzy minus, pięćdziesiąt lewy dwa, trzydzieści prawy trzy ciasno.
Ale czekaj, to już jesteś cztery zakręty dalej w takim tempie.
Tak, no, no, bo my bardzo szybko jeździmy, a, a, a poza tym napisałem sobie L dwa, P dwa i, i a na przykład tutaj Radkowi wystawiłem L cztery, zwolnienie. Często dyktowałem mówiąc L cztery, on się śmiał pod nosem obok. Na przykład na odcinku Cytadela pierwszy prawie że bezbłędnie podyktowałem, w moim mniemaniu oczywiście, a, a drugi włączyliśmy kamerę i tak się zestresowałem mediami, że, że podyktowałem pierwsze pięć zakrętów, a później była cisza. Także tak to wyglądało. No, mam nadzieję, że Radek mi wybaczy. No.